Cześć, gwiazdka szydełkiem. Jeden wzór, dwie gwiazdki, dwa poradniki wykonania. W tym poradniku wykonamy większą gwiazdkę. Do drugiej zostawię link w opisie filmu. Moje gwiazdki po wykrochmaleniu mają dwanaście i piętnaście centymetrów. Jest to mój wzór, wykonasz, podaj autora wzoru. Zapraszam do wspólnego, miłego i owocnego szydełkowania. Do wykonania tego projektu polecam kordonek Maksimum Przyjemności. Wybrałam ten z nitką metaliczną. dziewięćdziesiąt cztery procent bawełna, sześć procent nitka metaliczna, pięćset sześćdziesiąt pięć metrów na sto gram. Tradycyjnie do kordonka Maksimum używam szydełka półtora milimetra. Zaczynamy. Pętelka, sześć oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pracujemy na tym małym kółku. Nitkę początkową od razu chowamy. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Słupek chwytając za kółko początkowe. Kolejny słupek chwytając za kółko początkowe. W sumie trzy słupki. Pięć oczek łańcuszka na taki duży pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy. Oczko ścisłe. Pikotek gotowy. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. I jeszcze raz. Trzy słupki, chwytając za kółko początkowe. Pierwszy, drugi, Trzeci. Pięć oczek łańcuszka na duży pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy oczko ścisłe. Pikotek gotowy. Wykonamy sześć motywów głównych podstawowych. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie. Mamy sześć motywów głównych podstawowych, sześć dużych pikotków. Nitkę początkową odcinamy. Uwaga! Przechodzimy na to drugie oczko łańcuszka na pikotku. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim słupku, oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka, oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka, trzy oczka łańcuszka na słupek, trzy oczka łańcuszka na mały łuk. Chwytamy za pikotek, wykonujemy słupek. Pięć oczek łańcuszka na duży łuk. Słupek chwytając za pikotek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Przechodzimy od razu na kolejny pikotek. Wykonujemy słupek.
Trzy oczka łańcuszka na łuk. Słupek chwytając za pikotek. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Słupek chwytając za pikotek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Słupek chwytając za pikotek. I dalej. Pracujemy tak, jak pokazałam, całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy dwa okrążenia, mamy sześć motywów głównych, podstawowych w okrążeniu. Przechodzimy na to drugie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Słupek na tym samym oczku łańcuszka. Przechodzimy na ten duży łuk. Wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Słupek na tym samym oczku łańcuszka. Pięć oczek łańcuszka na łuk. Kolejny słupek na tym samym oczku łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka.
Przechodzimy na kolejny łuk, wkłuwamy szydełko w to drugie oczko łańcuszka, wykonujemy słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk, jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Tak to się pięknie prezentuje. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. Przechodzimy od razu na to drugie oczko łańcuszka kolejnego łuku. Wykonujemy słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk, kolejny słupek na tym samym oczku łańcuszka i dalej, tak jak pokazałam. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Trzy okrążenia gotowe. Już gwiazdka wygląda pięknie. Przechodzimy na to drugie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym samym oczku łańcuszka. Tutaj zakończymy okrążenie. Przechodzimy na kolejny łuk, na to drugie oczko łańcuszka. Wykonujemy słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk, słupek na tym samym oczku łańcuszka. Przechodzimy na duży łuk, na to trzecie środkowe oczko łańcuszka, wkłuwamy szydełko, wykonujemy słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk, Słupek na tym samym oczku łańcuszka. Pięć oczek łańcuszka na duży łuk. Słupek na tym samym oczku łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Słupek na tym samym oczku łańcuszka. Uwaga! Przechodzimy tutaj na to drugie oczko łańcuszka kolejnego łuku, półsłupek, trzy oczka łańcuszka. Przechodzimy na następny łuk, na to drugie oczko łańcuszka, półsłupek. Przechodzimy na kolejny łuk, wkłuwamy szydełko w to drugie oczko łańcuszka, wykonujemy słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk. Kolejny słupek na tym samym oczku łańcuszka. I dalej. Pracujemy tak, jak pokazałam, całe okrążenie. Trzy oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Gwiazdka rośnie. Przechodzimy na to drugie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na słupku.
Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk, na to drugie oczko łańcuszka, wkłuwamy szydełko, wykonujemy słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Przechodzimy na duży łuk, wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka, wykonujemy słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Pięć oczek łańcuszka. Kolejny słupek na tym samym oczku łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk, na to drugie oczko łańcuszka, wkłuwamy szydełko, słupek. Trzy oczka łańcuszka. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk, na to drugie oczko łańcuszka, wkłuwamy szydełko, wykonujemy słupek. Trzy oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka.
Tutaj w poprzednim okrążeniu mamy trzy oczka łańcuszka, wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na kolejny łuk, na to drugie oczko łańcuszka, wkłuwamy szydełko, słupek, trzy oczka łańcuszka na łuk, jeszcze jeden słupek na tym samym oczku łańcuszka i dalej, tak jak pokazałam. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Pracujemy tak całe okrążenie. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka, półsłupek. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, oczko ścisłe. Możesz gwiazdkę tak zostawić i ją wykrochmalić. Ja wykonam jeszcze jedno okrążenie. Przechodzimy na łuk, chwytamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka, półsłupek chwytając za łuk. Tutaj zakończymy okrążenie. Półsłupek w tym samym miejscu. W sumie dwa. Dwa oczka łańcuszka. I jeszcze dwa półsłupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi. Przechodzimy tutaj pomiędzy słupki, wykonujemy półsłupek. Dwa półsłupki na kolejnym łuku. Pierwszy, drugi. Dwa oczka łańcuszka. I jeszcze dwa półsłupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. Przechodzimy pomiędzy słupki, wykonujemy półsłupek. Dwa półsłupki na kolejnym łuku. Pierwszy, drugi. Dwa oczka łańcuszka. Kolejne dwa półsłupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. Przechodzimy na ten słupek i wykonujemy półsłupek.
Trzy półsłupki chwytając za duży łuk. Pierwszy, drugi, trzeci. Trzy oczka łańcuszka. Trzy półsłupki chwytając za duży łuk. Pierwszy, drugi, trzeci. Półsłupek na słupku. Chwytamy za kolejny łuk, dwa półsłupki, pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka. Kolejne dwa półsłupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. Przechodzimy pomiędzy słupki, wykonujemy półsłupek. Dwa półsłupki na kolejnym łuku. Pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka. Kolejne dwa półsłupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. Przechodzimy pomiędzy słupki, wykonujemy półsłupek. Dwa półsłupki na kolejnym łuku. Pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka. Dwa półsłupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi. Tutaj w tym miejscu przechodzimy od razu na kolejny łuk. Dwa półsłupki. Pierwszy, drugi, dwa oczka łańcuszka. Dwa półsłupki na tym samym łuku. Pierwszy, drugi i dalej. Pracujemy tak, jak pokazałam, całe okrążenie.
Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Odcinamy, nitkę chowamy. Gwiazdkę trzeba wykrochmalić, aby wydobyć z niej całe piękno, które skrywa. Mnie się podoba, jeśli Tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę, zapraszam na inne moje poradniki. I do usłyszenia.